Witam Was serdecznie, moi drodzy, jestem w dniu dzisiejszym z urządzeniem HP LaserJet. Jest to dokładnie M281DN. Urządzenie posiada duplex, czyli wydruk dwustronny, sieć bezprzewodową, wszystko co trzeba w urządzeniu biurowym mieć, łącznie z ADF-em. Minusem tego urządzenia, które do dnia dzisiejszego jest sprzedawane w internecie za około 1200 zł, jest koszt eksploatacyjny, bo kaseta o oznaczeniu 540 CF, 541, 542, 543, ale CF, pamiętaj, nie CB i nie CE, to jest bardzo duża różnica, bo czasami klienci mnie pytają, to jest CF. I tylko ta drobna różnica rzutuje na to, że jeden toner zamienny do tej drukarki kosztuje 175 zł czy 180 zł, a komplet CB kosztuje 159 zł. Mniej więcej tak samo nawet wyglądają, ale pasować nie będą nawet elektronicznie, bo to jest nowe urządzenie z nowej gamy urządzeń HP. To jest taka mała różnica, często miałem właśnie takie pytania, czy te tonery będą pasować. Niestety nie będą pasować. CF541 nadal są drogie. Komplet zamienników znalazłem za 775 zł. Klient do tej drukarki w dniu wczorajszym kupił zamienniki w cenie 1000 zł. Natomiast jeżeli chodzi o wydruk, no to można powiedzieć, że cała gama wcześniejszych urządzeń z laserowych, kolorowych firmy HP z serii tam CP 1215, 1510, to była dość szeroka paleta tych drukarek z takimi samymi podobnymi tonerami, czyli 4 tonery w szufladzie. Spróbuję Ci to jakoś bliżej pokazać. Natomiast no, eksploatacyjnie całkowicie inaczej w dniu dzisiejszym to wygląda, czyli jeden toner praktycznie o podobnym oznaczeniu możesz znaleźć w internecie i będzie komplet kosztował 159 zł. Niestety jest to CF, a nie CB ani CE. Pamiętajcie o tym, wydruk, jeżeli chodzi o to urządzenie, to jest w wersji X czarny, w wersji A są kasety kolorowe o mniejszej wydajności. Także no tutaj jeżeli chodzi o jakość wydruku z tego urządzenia, jest dość, dość poprawna. W dużej kartce A4 nałożenie, rozmieszczenie kolorów też jest, musisz powiedzieć, dość dobre, jeżeli chodzi o urządzenie laserowe. Można się tam doszukać, że nie ma aż takiej nasycenia jak w atramentach i tego nigdy nie znajdziemy, bo jest to niestety drukarka, która zapieka proszek w piecu. No to co można o niej więcej powiedzieć? Nie różni się niczym więcej od urządzeń wcześniej produkowanych przez firmę HP, czy szybkością nie powiedziałbym, może szybciej inicjalizacja po założeniu tonerów idzie, nic poza tym. Poza tym, że wyposażony jest w ekran dotykowy intuicyjny, wszystkie inne informacje, które na ekranie znajdziesz, były we wcześniejszych modelach, natomiast jak na chwilę obecną zamienniki są moim zdaniem za drogie i nie idzie tego w ogóle tańszego znaleźć. Są pewnie jakieś kasety regenerowane, refilowane, lecz nie wiem, jakie będą też Jakiej będą też jakości. Także jeżeli szukasz taniego urządzenia kolorowego, wielofunkcyjnego, bo jest na pewno tańsze niż Brother z serii 90, 20, 15, które już znikają i kosztują około 1800 zł, ale tonery są bardzo tanie, no to to jest jakaś alternatywa. Natomiast jeżeli dużo nie drukujesz, bo koszt zamiennika jest na razie droższy, na pewno będzie taniał, ale pewnie z upływem czasu, jak jakiś producent po prostu się wyłamie i będzie tą cenę zaniżał. Także kolorowe urządzenie laserowe wydrukujemy na kasecie wersji X około 3200 stron, 2,5 tysiąca z kolorów za kwotę jak na razie dość wysoką. Dziękuję za Twój czas. Jeżeli szukasz urządzenia kolorowego laserowego z wszystkimi detalami i z dupleksem automatycznym, z wszystkimi bajerami, jakie tylko sobie może wymarzyć w drukarce laserowej, to to jest dość, dość fajna propozycja, zwłaszcza że kosztuje w internecie około 1100-200 zł, zależy od dystrybucji. Dziękuję za Twój czas, biegnę dalej. To urządzenie jest jeszcze w produkcji, w dalszej sprzedaży, także jeżeli masz życzenie, możesz sobie je znaleźć i masz mniej więcej informacje z pierwszej ręki co do użytkowania i co do kosztu zamienników. Dziękuję, ja uciekam i do zobaczenia. Cześć!